Witajcie raczki. Zajrzymy sobie dzisiaj w dwa tysiące dwudziesty szósty rok. To jest pierwsza część, bo jeszcze zrobimy pełne czytanie. Dzisiaj zapytamy, jakie jest główne wydarzenie tego roku, co Cię zaskoczy i na co uważać. Trzy rzeczy. Trzy rzeczy. To jest Wasza talia. Wyciągniemy sobie kilka kart wyroczni na te trzy rzeczy. Księżyc. Tutaj damy. No tak, główne wydarzenie, u, u, unikaj dramatu. Unikaj dramatów, szukaj balansu, szukaj równowagi i spokoju. To może być ważne. Zaraz zobaczymy, co tarot nam powie jeszcze. Co Cię zaskoczy? Przeszłość. Przeszłość. Może pojawić się ktoś z przeszłości. Może pojawić się coś związanego z Twoją przeszłością. Z czymś może, o czym już zapomnieliście. I na co uważać? Jakieś blokady trzeba uwolnić. Zaraz zobaczymy. Co jeszcze? Co jeszcze z miłości? Okej, główne wydarzenie. Widzicie, ktoś może tutaj być w relacji, w której niedobrze się dzieje. Może się tak, może się pojawić ta relacja, tak? Bo mówimy o energii na przyszły rok. Być może będziecie... Ktoś może też, wiecie, może kogoś stracić po prostu. Dlatego będzie czuł, że utknął teraz w jakiejś sytuacji, że nie może z tym nic zrobić. Jest strata, jest, jest depresja, smutek, żałoba. Dla kogoś tak może być. Pamiętajmy, to jest czytanie ogólne, tak? Wokół tego mogą się odbywać jakieś wydarzenia. I właśnie sobie zobaczymy w tarocie. Jakieś wydarzenia rodzinne. No tak, piątka buław, kłótnie. Kłótnie, to może powodować kłótnie. Powiedzmy, jeśli ktoś odejdzie z tego świata, mogą to być kłótnie o majątek, mogą to być kłótnie o spadek, kłótnie w rodzinie. Więc to jest jakby główne wydarzenie, które będzie miało wpływ na ten rok.
Może też to dotyczyć związku, w którym, w którym są właśnie kłótnie, bo są jakieś tajemnice, tak? I ktoś może czuć, że utknął w tej sytuacji, że utknęliście w tej sytuacji. Może to dotyczyć małżeństwa, ale główna rada od kart jest: unikaj dramatów, nie wdawaj się w te kłótnie. Taka jest rada. No dobrze, co cię zaskoczy? Przeszłość. Są tutaj błędy. Być może ktoś powróci z przeszłości z przeprosinami, bo coś się tutaj wydarzyło wcześniej i ta osoba teraz, ona przeszła długi proces do tego, by uświadomić sobie, że to wy jesteście tą najważniejszą osobą w ich życiu. I ona może właśnie się odezwać. Ta przeszłość może was tutaj dotknąć, wiecie, chwycić na no- za nogę, jak będziecie chcieli uciec. Zobaczmy, jaka jest główna energia w tarocie. Co zaskoczy was? Co dla raka? Królowa Pentakli. Wy jesteście teraz w energii Królowej Pentakli, znaczy ten dwa tysiące dwudziesty szósty będzie, tak? Odnośnie tej sytuacji, czyli wasza sytuacja jest ustabilizowana. Wy macie dobrą pracę, wy macie... Jesteście ugruntowani też, tak? Przepraszam. Jest jakaś stabilizacja w waszym życiu i wy teraz w tej królowej wiecie, czego chcecie. Więc jeżeli ta osoba powraca, to możecie się nie rozumieć już tak, jak się rozumieliście wcześniej. Wy możecie czuć się ofiarą tej osoby, zachowań tej osoby, tak? Więc może zaskoczy cię to, że zawsze myślałeś o tej osobie, dlaczego coś tam się skończyło, a teraz po prostu dasz temu odejść. Być może ta osoba musi się pojawić w twoim życiu po to, żeby zamknąć ten rozdział, żeby domknąć te drzwi, bo one cały czas były uchylone, tak? Coś nie było wyjaśnione. Co jeszcze? Co jeszcze do tej sytuacji? No tak.
Cóż tu powiedzieć, jest dwójka kielichów, jest ósemka buław i jest dziewiątka pentakli. Czyli być może tutaj są osoby, które są same, tak? Bo tutaj była ta strata też. Czy będzie? Może to, to będziecie opłakiwać, właśnie tę sytuację, bo z bólem serca, ale zamkniecie ten rozdział, bo wiecie, że to nie jest dla was już dobre. Wy już jesteście w innym miejscu. Tutaj dużo czasu się wydarzyło i to będzie właśnie to zaskoczenie. Ta osoba naprawdę może tak wyjść do was, no wyśle wiadomość, wyśle list, odezwie się, zadzwoni, stanie w waszych drzwiach, coś, co naprawdę was zaskoczy, tak? Jest dwójka kielichów, to kiedyś była wasza wielka miłość. Ale wy jesteście tutaj tym szczęśliwym singlem. Być może takim chcecie pozostać. Na co uważać w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Uważać na... Być może to jest związane z tą osobą z przeszłości, na kogoś, kto was właśnie zghostował, zniknął, uciekł. Uciekł od was, tak? Więc wy byliście w tych swoich blokadach, bo cały czas jedną nogą byliście w tej relacji, cały czas jedną nogą właśnie byliście gdzieś tam w przeszłości, bo mieliście piękne wspomnienia z tą osobą. I ona była dla was ważna. Ta cała sytuacja była dla was ważna. Więc tutaj jest jakaś zmiana, przychodzi właśnie w tej sytuacji i na to trzeba uważać. Śmierć, no jest ta zmiana znowu. Może mój, te karty mogą mówić, żebyście byli ostrożni w tej całej sytuacji, kiedy ktoś rzeczywiście powróci, kiedy jakaś przeszłość zapuka do waszych drzwi. Żeby być ostrożnym. Popatrzeć na to, co macie teraz, kim teraz jesteście, czego was nauczyła ta lekcja z tamtą osobą, tak? Czy z sytuacją. Co jeszcze? No wieża, szóstka kielichów, no to jest osoba z przeszłości, znowu, u kogoś naprawdę się może pojawić ktoś w tej energii rycerza kielichów, tak? Zacznijmy od nowa, zawsze cię kochałem, kochałam. Nie mogłam przeboleć, nie mogłam przeboleć tej straty. No ale tu była wieża, coś się dla was zawaliło wcześniej. Ta osoba was zostawiła po prostu na zimie, na zimnie, tak? Bez koca, bez kurtki. I wy już się zmieniliście.
Więc na co uważać? Nie dajcie odebrać przez siebie samych, nie dajcie sobie odebrać tego, co sobie wypracowaliście przez cały ten czas, kiedy tej osoby nie było w waszym życiu, kiedy sami musieliście o wszystko walczyć. Nie dajcie sobie tego odebrać. Takie są energie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Zobaczmy w sumie jeszcze może, jaka jest od liczb anielskich, jaka jest rada. osiem cztery cztery. Bezpieczeństwo. Miej to na uwadze. Swoje bezpieczeństwo, swój y, spokój ducha, bym powiedziała. To, co sobie właśnie wypracowałeś, miej to na uwadze cały czas. Być może te liczby będą miały znaczenie w przyszłym roku dla Was. Może zaczniecie widzieć tę synchronizację cztery cztery, tak? To jest też stabilizacja czwórka. Ósemka, jakby spojrzeć, spójrzcie, osiem, osiem tak naprawdę, tak? Bo cztery plus cztery jest osiem. Więc taki jest dla Was przekaz, kochane raczki. Dajcie znak w komentarzach, yy, czy podobało Wam się to czytanie. Możecie też po prostu polubić albo zasubskrybować, jeżeli jesteście nowi na kanale. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zobaczymy, będziemy sobie jeszcze zaglądać w ten rok, który nadchodzi. Będzie też pełne czytanie z podziałem na kwartały. Więc zapraszam Was serdecznie. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Pa, pa.